Cześć wszystkim, tu Boreq i dzisiaj film z 6 podpowiedziami dla początkujących strzelców. Bez względu na to, czy dopiero zastanawiacie się nad zrobieniem pozwolenia na broń, czy już dopiero je zrobiliście, jesteście na etapie zakupu pierwszej broni, czy może macie to już za sobą i robicie już pierwsze starty do przedłużenia licencji, pewnie zadajecie sobie nieco pytań. Co prawda już robiłem bardzo podobny film i pod nim było sporo dodatkowych pytań od widzów, ale postanowiłem, że zrobię na szybko film z kolejnymi 6 podpowiedziami, które miałem powiedzmy w szufladzie już w miarę opracowane. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, to link do niego zostawię w opisie. A tymczasem przejdźmy do pierwszego tematu. Moja pierwsza podpowiedź to nie żałujcie kasy na magazynki. I tutaj ma to dwa oblicza. Przede wszystkim jeżeli chodzi o jakość kupowanych magazynków, a po drugie jeżeli chodzi o ich ilość. Jeżeli chodzi o jakość, no to tutaj wydaje mi się, że sprawa jest prosta. Raczej stawiajcie na magazynki renomowanych firm. I tutaj kilka podstawowych podpowiedzi. Jeżeli chodzi o Glocka, to raczej unikałbym magazynków Magpula. Sam mam jeden taki magazynek. Czasami zdarza się, że on po prostu nie podaje. Z jakiegoś powodu zdarzają się zacinki i zdarzały się one nawet wtedy, gdy magazynek był całkiem nowy, bez względu na to, czy jest czysty, czy cokolwiek się z nim dzieje i bez względu na to, jaki rodzaj amunicji jest używany. Jeżeli chodzi o inne rodzaje broni, no to sytuacji może być kilka różnych. No i tutaj jak sprawdzić, czy magazynek do mojej broni jest dobrej jakości? Jeżeli strzelacie z popularnej platformy, tak jak wspominane Glocki albo jakieś ar15, no to raczej bez problemu znajdziecie przede wszystkim dużą ofertę magazynków renomowanych producentów oraz pewnie znajdziecie w sieci opinie o magazynkach. No i tutaj wbrew temu, co powiedziałem wcześniej, magazynki Magpula do broni długiej są bardzo fajnej jakości. Bardzo dobre magazynki do ar15 robi także firma Lancer. Nie miałem problemu z magazynkami UTG i bardzo ostatnio lubię używać magazynka z AC Unity, takiego przeźroczystego. No, wydaje mi się, że wygląda bardzo fajnie. Z tego, co słyszałem, a chociaż sam nie używałem, dobrze sprawują się magazynki do Grota, produkowane przez fabrykę broni. Jeżeli macie jakieś inne sprawdzone magazynki, to dajcie znać. Jeżeli chodzi o magazynki do Glocków, tutaj bardzo chętnie się wypowiem, ponieważ posiadam Glocka i niestety mam dla Was złe wieści, używam tylko magazynków produkcji Glocka. Obecnie kupiony kiedyś magazynek z Magpula służy mi jedynie do przechowywania zbijaków. Natomiast z tego, co słyszałem od różnych osób, to też dobrej jakości magazynki do pistoletów robi firma Megar. No i oczywiście, jeżeli macie CZ albo Ziga, no to po prostu dobrze jest kupować magazynki oryginalnego producenta broni. No i tutaj znowu apel do komentujących, dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia z magazynkami. Jeżeli macie jakichś swoich sprawdzonych producentów, to dawajcie znać, żeby też inni mogli czerpać z tej wiedzy. Może być tak, że jeżeli macie jakąś broń, nie wiem, historyczną, albo taką, do której po prostu trudno dostępne są magazynki, to nie będziecie mieli dużego wyboru. Te podpowiedzi są oczywiście do takiej broni popularnej, użytkowej.
Jeżeli natomiast chodzi o ilość magazynków, no to tutaj może to być kontrowersyjną opinią, natomiast mi wydaje się, że takie absolutne minimum magazynków do broni to jest po 5 sztuk do głównego pistoletu i karabinu. No i tutaj dużo zależy od tego, jak będziecie używali broni. Jeżeli interesuje Was tylko strzelanie statyczne, to tak naprawdę możecie sobie poradzić nawet z jednym magazynkiem. Po prostu jeżeli się on <laughs> uszkodzi albo go zgubicie, no to kupicie sobie nowy i nie będzie problemu. Ja natomiast głównie strzelam dynamikę, no i tutaj matematykę pozostawiam Wam. Do IPSC mam na pasie po 4 magazynki plus jeden, który będę miał w broni, co daje nam piątkę. Podobnie jest z karabinem, którego używam na przykład w Triganie. Tam akurat mam po 3 magazynki na pasie, ale mam jeden złączony w dwójkę, który wpinam na początek do broni. No i już mamy 5. Ja mam nawet więcej magazynków do swojej broni i tutaj, jeżeli chodzi o powody, no to już zdarzyło mi się zgubić magazynek, co na przykład na zawodach może rodzić całkiem duży stres, bo nie wiem, macie zaplanowany albo tak trenujecie, żeby mieć tych magazynków ileś i nawet jeden mniej może Wam po prostu rozburzyć głowę. Kolejnym powodem, dla którego mam aż tyle magazynków, jest to, że nie przepadam za ich ładowaniem. Z tego powodu mam też długi magazynek do Glocka i nieco dłuższy niż zwykły magazynek do AR-15. Wystarczy, że załaduję sobie raz i nie muszę powtarzać tej czynności tak często, jak byłoby to wymagane z mniejszą ilością magazynków. Może to być dla Was głupie, ale dla mnie jest to bardzo duże ułatwienie i coś, dzięki czemu po prostu przyjemniej mi się trenuje. Kolejna podpowiedź dla początkujących strzelców dotyczy amunicji. A mianowicie ja byłbym raczej za tym, żeby nie spinać się na to, jakiej amunicji używamy do naszej broni. I tutaj już wytłumaczenie. Odpowiednia amunicja jest bardzo ważna, zwłaszcza gdy chcemy strzelać daleko i precyzyjnie. Natomiast nie oszukujmy się, na początku naszej drogi zarówno nasza broń, jak i nasza amunicja będzie strzelała o wiele lepiej od nas. Więc moim zdaniem nie ma sensu szukać tej najlepszej. Znajdźmy po prostu jedną, która jest w miarę dostępna i w miarę tania i tej się trzymajmy. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby używać amunicji, która jest bezpieczna, więc podstawową zasadą jest to, że jeżeli nie jesteście pewni, to kupujcie po prostu amunicję fabryczną w miarę renomowanego producenta. O tym, jacy producenci <laughs> są renomowani, to za chwileczkę. Natomiast wracając do tego, jaką amunicję warto kupować. I mówiąc wprost, ja często strzelam z amunicji reelaborowanej, zwłaszcza z pistoletu i zwłaszcza odkąd mam MP5 i tej amunicji idzie mi o wiele, wiele więcej. Natomiast nie jestem w stanie jej z czystym sercem polecić, zwłaszcza osobom początkującym. I tutaj dlaczego? Przede wszystkim jest to amunicja nierówna. Zdarza się tak, że nawet gdy wiem, że idealnie oddaję strzał, no to poszczególne trafienia układają się o wiele gorzej niż z amunicji fabrycznej. Po drugie, widziałem w sieci i słyszałem z opowieści wystarczająco dużo informacji o jakichś malfunkcjach, problemach, rozerwanych łuskach i innego rodzaju sytuacjach. Jeżeli chcecie być pewni i grać bezpiecznie, co jest zawsze bardzo polecane w naszym sporcie, to po prostu unikajcie amunicji reelaborowanej. I mówię to z Ze świadomością, że prawdopodobnie sam sobie zaprzeczam, bo dużo z takiej amunicji strzelam. Natomiast używam jej tylko do treningu i nigdy nie zeruję na niej broni i nie używam jej na zawodach. Natomiast mówiąc jeszcze o rodzaju amunicji, tak naprawdę wydaje mi się, że dla większości strzelców, zwłaszcza takich, którzy strzelają dynamikę, to czy będą strzelali z amunicji PMC, albo z Fioki, albo z Sellier Bellot, nie będzie miało dużego znaczenia. Nie będzie miało dużego znaczenia, co nie znaczy, że nie będzie miało w ogóle znaczenia. Tutaj ważna sprawa. Warto jest, jeżeli kupujecie sobie na przykład nowy karabinek, kupić razem z nim kilka rodzajów amunicji i sprawdzić sobie, z jakim z niej karabinek sobie najlepiej radzi. Jeżeli chodzi o takie generalne podpowiedzi, no to radziłbym Wam, zwłaszcza jeżeli strzelacie dynamikę, po prostu znaleźć sobie amunicję, która jest w Waszej okolicy dość dobrze dostępna i w miarę tania i dalej jest amunicją fabryczną i po prostu na niej sobie wyzerować swoją broń i jej używać najczęściej w treningu. Dla mnie taką amunicją jest PMC, która regularnie daje całkiem dobre wyniki na tarczy, przynajmniej jak dla mnie. Jest w miarę dobrze dostępna w kilku sklepach w mojej okolicy i w miarę trzyma dość niską cenę. Strzelałem już z STV, z Fioki, z Sellier Bellot, z Normy i z Magtecha. I mówiąc otwarcie, nie zauważyłem znaczących różnic, przynajmniej jeżeli chodzi o amunicję karabinową. Jeżeli chodzi o amunicję pistoletową, no to także strzelałem z Magtecha, z Sellier Bellot, z tej akurat strzelałem bardzo dużo, jeżeli chodzi o pistolet. Strzelałem też z Magtecha i z STV i wszystkie te dawały całkiem dobre wyniki. Jeżeli chodzi o amunicję bocznego zapłonu, no to używałem amunicji marki Top Shot, Aguila, Sellier Bellot oraz żółtej SK. Wszystkie strzelały bardzo dobrze i nie miałem z nimi żadnych problemów. Kolejna podpowiedź dla początkujących strzelców. Nie bójcie się zawodów, zwłaszcza takich dynamicznych. Oczywiście na początku swojej strzeleckiej drogi nie musicie od razu jechać na finał ligi IPSC albo na zawody jakieś takie super taktyczne, albo na przykład na Ligę Sportera Trigun. Warto jest znaleźć sobie nawet jakieś zawody, powiedzmy podwórkowe, takie na mniejszą skalę i na nich po prostu przetestować sobie, jak będziecie się zachowywać i czy Wam się po prostu spodoba. Takie zawody są też zwykle tańsze i możliwe, że dzięki temu, że znajdziecie je w swojej okolicy, oszczędzicie trochę na dojazdach. Z tego co zauważyłem, to na ogół i sędziowie oraz inni zawodnicy nie mają problemu z tym, że powiecie im, że to są wasze pierwsze zawody albo że dopiero jest to wasz pierwszy sezon, a nawet wręcz przeciwnie, zwykle ludzie wam podpowiadają, mówią, na co zwrócić uwagę oraz dają jakieś inne podpowiedzi związane z tym, jak ułożyć sobie ładownicę na pasie albo jak przejść dany tor. Wobec tego nie musicie się bać zawodów, ja zachęcam każdego, żeby sobie na nie pojechał. To jest to fajne sprawdzenie przede wszystkim siebie oraz swojej broni i sprzętu w takiej sytuacji bardziej stresowej. Przydaje się to nawet jeżeli macie broń z takim nastawieniem, powiedzmy, bardziej proobronnym, ponieważ całkiem inaczej strzela się w takim syntetycznym otoczeniu, gdy jesteście na strzelnicy, zwłaszcza zamkniętej, nie jest wam zimno ani za ciepło i wszystko idzie bardzo dobrze, macie tarczę na 10 metrach od siebie i wszystko wchodzi idealnie. Jeżeli włączy się timer, często wasze umiejętności spadają na łeb, na szyję, widzę to po sobie i pod stresem bardzo łatwo jest zrobić głupie błędy, które później na zawodach kosztują nas zwykle cenne sekundy i punkty, natomiast w prawdziwej sytuacji mogą mieć o wiele wyższą cenę. Kolejną podpowiedzią, którą mam dla początkujących strzelców, jest to, żeby jak najszybciej zrobić sobie uprawnienia prowadzącego strzelanie. No i tutaj możecie mieć różne podejście do tego. Jeżeli jesteście osobą, która uważa, że funkcja prowadzącego strzelanie jest jakimś tam sztucznym wytworem, no to chyba, mówiąc otwarcie, Was nie przekonam. Ja podchodzę do tego pragmatycznie, mówiąc otwarcie, nie mam za tym żadnego podparcia ideologicznego. Dla mnie jest to po prostu uprawnienie, które przede wszystkim ułatwia mi trening oraz jest takim sposobem dla mnie, żeby pokazywać strzelectwo innym osobom, co jest moim zdaniem bardzo fajne i bardzo ważne w rozwoju naszego hobby. Dodatkowo zrobienie kursu na prowadzącego strzelanie, zwłaszcza takiego, który prowadzony jest rzeczywiście rzetelnie, nawet na początku waszej drogi, pokażę Wam taką trochę inną perspektywę na strzelectwo, jeszcze bardziej nastawioną na bezpieczeństwo oraz organizację strzelania. Dla mnie zrobienie kursu prowadzącego było bardzo fajnym takim doświadczeniem otwierającym oczy na to, jak powinno się przeprowadzać strzelanie. I dodatkowo w ramach kursu na prowadzącego strzelanie są też prowadzone kursy pierwszej pomocy, które, no nie oszukujmy się, są bardzo ważne i przydatne nawet w życiowych sytuacjach niekoniecznie związanych ze strzelaniem. Jeżeli jesteście osobą, która zwleka ze zrobieniem kursu na prowadzącego strzelanie, bo na przykład w waszej ekipie jest już jakaś osoba, która ma takie uprawnienia, to ja bym podpowiedział, żeby jednak to zrobić. Da wam to inną perspektywę i da taką, powiedzmy, swobodę i wolność, żeby organizować swoje treningi i strzelanie bez uzależnienia się od jakichś innych osób. Pozostając w temacie nieżałowania środków na własny rozwój, chciałem Wam powiedzieć, żebyście nie żałowali kasy na szkolenia. Sam miałem do tego takie podejście, że widziałem bardzo dużą ofertę, że jest wiele szkoleń, poziom pierwszy, drugi, trzeci, pistolet, karabin, strzelba, cokolwiek, strzelanie z użyciem tego i tamtego. No mówiąc otwarcie, ten rynek szkoleniowy nam się w Polsce całkiem dobrze rozwija. I oczywiście prowadzi to do tego, że mamy kursy, które są powiedzmy lepszej jakości i gorszej. Ja mówiąc otwarcie, dość skrupulatnie podchodzę do tego, na jakie szkolenia się wybieram, a to z bardzo prozaicznego powodu, po prostu nie mam nieograniczonego budżetu i chcę go wydać w możliwie racjonalny sposób. I mogę Was tutaj zaskoczyć. Do tej pory udawałem się na szkolenia, które można uznawać za dość drogie i pod względem honorarium dla osoby, która nas szkoli oraz tego, ile amunicji musimy zużyć na danym treningu. Wyszedłem z założenia, żeby zapłacić raz i zapłakać raz. I mówiąc otwarcie, jestem jak na razie bardzo zadowolony. I tutaj mała podpowiedź. Warto jest podpytać i znajomych oraz sprawdzić sobie w internecie, Jakie są opinie o danym szkoleniu, jeżeli się na nie wybieracie. Nie byłem na dużej ilości szkoleń, ale na pewno mogę Wam polecić te, na których byłem. Przede wszystkim szkolenia z DTF Solutions oraz szkolenie z UPOSIA, nastawione już bardziej na strzelectwo takie sportowe. I moim zdaniem były to bardzo dobrze zainwestowane pieniądze, ponieważ zaraz po tych szkoleniach zauważyłem bardzo duży rozwój swojej zarówno techniki strzeleckiej, ale także ogólnego obycia się z bronią i posługiwania nią. I tutaj miejsce dla Was. Jeżeli znacie jakieś dobre szkolenia, które waszym zdaniem są warte przeznaczonych dla nie środków, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo prosiłbym jednak, żebyście nie robili tam autoreklamy. Jeżeli sami prowadzicie szkolenia, to zostawcie to może na inną okazję. Najlepiej opiszcie szkolenia, na których sami byliście jako uczestnicy. Jestem ciekaw waszych doświadczeń. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, to pamiętajcie o tym, żeby wspomóc rozwój mojego kanału poprzez postawienie wirtualnej kawy. To wsparcie jest bardzo fajne, ponieważ wymaga ono tylko minimum formalności i może być nawet jednorazowe. Skoro mowa już o przeznaczaniu nakładów finansowych na swoje strzelectwo, to ostatni temat tego filmu, w którym chciałbym Wam podpowiedzieć, żebyście nie bali się tego, żeby używać innych tańszych metod do swojego treningu. No i to może być w takiej kontrze do tego, jaki był poprzedni temat tego filmu, ale już spieszę z wytłumaczeniem. Bardzo dużo rzeczy, zwłaszcza w strzelaniu dynamicznym, jesteśmy w stanie wytrenować na sucho, na replikach airsoftowych albo na przykład na bocznym zapłonie, który jest o wiele tańszy. No i tutaj nie zrozummy się źle, uważam, że powinniśmy przeznaczyć na trening na ostro tak dużo środków finansowych, jak to tylko możliwe, ale nie oszukujmy się, nie każdy ma nieograniczony budżet i czasami trzeba po prostu dokonywać wyborów. Sam staram się być na strzelnicy tak często, jak to możliwe. No i dla mnie dużym ułatwieniem jest to, że poza normalnymi treningami też często nagrywam dla Was, żeby zrobić jakiś film. Natomiast nie każdy ma taką sytuację, jakieś zobowiązania rodzinne albo po prostu finansowe ograniczenia są dla nas przeszkodą w odbywaniu regularnych treningów. Ale natomiast znam przykłady osób i widzę to też po sobie, że jeżeli poświęcimy sumienny czas na treningi na sucho, to i tak jesteśmy o kilka kroków przed osobami, które czasami dużo wydają na treningi na ostro, ale robią to bezmyślnie. No i tutaj kilka praktycznych podpowiedzi. Na sucho, na replikach airsoftowych oraz na bocznym zapłonie możecie trenować spokojnie wszystko, co związane jest z poruszaniem się, przemieszczaniem, czyli przeniesienia, wchodzenie i wychodzenie z pozycji. Tutaj tak naprawdę waszym ograniczeniem jest wyobraźnia i wielkość mieszkania oraz wszelkiego rodzaju manual na broni, czyli zmiany magazynków albo jakieś usuwanie zacięć. Bez problemu można to robić na zbijakach albo na tańszych kalibrach, czy w ogóle na ASG. Jeżeli macie ograniczony budżet i chcecie go wykorzystać racjonalnie, to w treningu na ostro przede wszystkim postawcie na takie umiejętności czysto strzeleckie, jak na przykład pracę na spuście, pracę z odrzutem broni, w ogóle z całym jej cyklem działania i te kwestie takie powiedzmy manualne i techniczne oczywiście też róbcie, ale zostawcie je na przykład na koniec treningu albo po prostu poświęcajcie na nie raczej mniejszą ilość amunicji. Oczywiście w idealnym świecie moglibyście poświęcać na trening na ostro nieograniczoną ilość czasu i amunicji i w ogóle mieszkalibyście koło strzelnicy, ale nie oszukujmy się, nie każdy ma taką sytuację. No i tutaj powracamy do poprzedniego punktu. Często udając się na szkolenie, instruktor Wam podpowie, w jaki sposób racjonalnie i efektywnie wykorzystywać amunicję na treningach strzeleckich. Pamiętajcie tylko, że dużo rzeczy można robić na sucho oraz na tańszych rozwiązaniach jak boczny zapłon czy ASG i nie spinajcie się na to, że nie zrobicie treningu, bo nie macie kasy na amunicję. Regularny trening na sucho daje bardzo dużo i nie można przecenić tego rozwiązania treningowego. To wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że podpowiedziałem Wam kilka rzeczy, które okażą się dla Was przydatne. Klasycznie, jeżeli macie jakieś pytania albo swoje podpowiedzi, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli ten film Wam w jakiś sposób pomógł, to nie zapomnijcie o subskrypcji oraz polubieniach. Nie zapomnijcie też o tym, żeby śledzić mnie na innych mediach społecznościowych po więcej strzeleckich treści. To wszystko na dzisiaj i dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu.